Były medale, dyplomy, morze kwiatów, wspaniałe prezenty i moc życzeń. Tak właśnie siedem par z terenu gminy Sitkówka-Nowiny świętowało w tym roku złote gody. Uroczyste spotkanie par małżeńskich obchodzących jubileusz pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego odbyło się dwudziestego szóstego czerwca w auli Zespołu Szkół Ponadpodstawowych w Nowinach. Gwiazdą wydarzenia był ukraiński chór „Dzwony Podola". Siedem par małżeńskich z gminy Sitkówka-Nowiny hucznie obchodziło okrągły jubileusz pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego. Życzenia pomyślności i szczęścia na jeszcze wiele długich wspólnych lat złożył jubilatom wójt gminy Sitkówka-Nowiny Stanisław Barycki oraz zastępca wójta gminy Krzysztof Rym, przewodniczący Rady Gminy Sitkówka-Nowiny Sebastian Nowaczkiewicz oraz Maria Turczyn, kierownik Urzędu Stanu Cywilnego. Jubilaci otrzymali medale nadane przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej za długoletnie pożycie małżeńskie oraz listy gratulacyjne, legitymacje, kwiaty i upominki. Nie obyło się bez łez wzruszeń, kiedy małżonkowie odbierali życzenia. Podczas uroczystości wręczenia medali wójt Stanisław Barycki podkreślał, że te wspólne pięćdziesiąt lat to symbol wierności i miłości rodzinnej, a także dowód wzajemnego zrozumienia oraz wzór i piękny przykład dla młodych pokoleń.
Panie wójcie, czego życzyć z okazji pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego parom?
Tego, co powiedziałem każdemu indywidualnie, że dużo, dużo zdrowia, dalszego szczęśliwego pożycia, w tym już teraz takim niby bardziej swobodnym już życiu, bo to przeważnie <laughs> pary małżeńskie zostają same, ale chociaż życzyłem, żeby to było w asyście dzieci, wnuczków, że dużo serdeczności dla, ze strony rodziny. No i to, co powiedziałem, że szanujcie się, kochajcie się, bo jesteście dla siebie.
Niezwykłą niespodzianką dla jubilatów i zaproszonych gości okazał się występ ukraińskiego chóru „Dzwony Podola", który wystąpił pod kierownictwem Tarasa Mironiuka. Warto podkreślić, że chór koncertował w wielu operach narodowych, między innymi w Austrii, Kanadzie, U S A czy w Niemczech. Można było usłyszeć pieśni z różnych regionów Ukrainy czy utwory braci Łebkich.
Ля-ля-ля-ля, я намальована, при кирниці стола, водиці набрала, про свого Івасика милого думала. Ля-ля-ля-ля, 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 милого думала.
Po oficjalnych uroczystościach i niezwykłym koncercie przy słodkim poczęstunku nadszedł czas na rozmowę, w czasie której małżonkowie chętnie dzielili się swoimi przemyśleniami na temat udanego pożycia małżeńskiego. Opowiadali o swoim szczęściu, radościach i smutkach, a także o sukcesach oraz porażkach, jakie przeżyli w czasie pięćdziesięciu lat związku małżeńskiego.
Jaka jest recepta, jaki jest złoty środek na udane, szczęśliwe małżeństwo?
Przebaczenie, zrozumienie, no miłość.
Najlepiej to się z żoną jest pokłócić, a później następuje, tak jakby po ślubie była druga noc. <laughs>
Przebaczenie, zrozumienie, przebaczenie to jest najważniejsze. No, no. Bo życie różne figle płata, różne. No ale trzeba, no i dialog, w razie, w razie potrzeby dłuższy dialog, żeby się porozumieć.
Szacunek i poszanowanie, miłość wzajemna dla całej rodziny, dla męża szczególnie.
No, dla mnie to jest szacunek dla żony, no i przede wszystkim zgoda. I co więcej, ja bym powiedział, że najlepsza to jest modlitwa.
Podczas uroczystości gratulowano dostojnym jubilatom wytrwania długich lat w miłości, wierności, wzajemnym szacunku i życzliwości wobec siebie. Warto przypomnieć, że pięćdziesięciolecie pożycia małżeńskiego w gminie Sitkówka-Nowiny obchodzone jest dwa razy w roku.